Siemanko, tutaj Nik and Tom. E, witamy Was w kolejnym odcinku. Znowu wracamy z nowym unpackingiem. E, tym razem będą to ptaszniki typowo afrykańskie od Bartka Zawory oraz od e, Pawła Zdyb, Zdyba, tak? E, najpierw może zajmiemy się tą paczką od Bartka. E, mamy tutaj e, dziesięć sztuk Ceratogyrus meridionalis i miał jeszcze dorzucić jakieś yy, usambary, murinusy. Także otwieramy. Yy, nie kupowałem tych ptaszników, szczerze mówiąc, tylko się zamienialiśmy. Yy, ja idę jutro coś Bartkowi wysłać. On już wysłał trochę wcześniej. Taka szybka zamiana. Już kilka razy interesy z Bartkiem robiłem, zawsze było wszystko ok. Teraz mam nadzieję, że też będzie. Yy, mamy paczuszkę yy, i dobra, otwieramy. Paczka wysłana wczoraj, dzisiaj doszła, także jest ok, jeżeli chodzi o czas poczty, co rzadko się zdarza niestety. Yy, zaczynamy od Ceratogyrusów, Ceratogyrus meridionalis oraz powinny być yy, murinusy tutaj jeszcze. Ok, zdejmujemy papier. Mamy styropian, super. Otwieramy styropian. Ogólnie Ceratogyrus meridionalis, wiadomo, ptasznik afrykański, sucholubny, yy, raczej defensywny, potrafi być agresywny. Yy, fajne brązowo, beżowo, szare kolory. Yy, charaktery-, charakterystyczny karapaks, jak u większości yy, tych yy, gatunków. Okej. Mm. Już otwieramy. Dobra, tu mamy takie coś. Tu mamy takie coś. I tu mamy takie coś. Ok. Yy, dobra. Mamy przygotowane. Ogólnie Ceratogyrus meridionalis w przeciwieństwie do innych ptaszników z tej rodziny, o dziwo, znaczy o dziwo, po prostu tak ma, albo i nie ma, nie ma rogu na karapaksie. Bo Ceratogyrus sanderi, o który będziemy za chwilę rozpakowywali, ten róg mają taki bardziej płaski, czarny, lekko pochylony, znaczy wyniesiony z góry. Dobra, rozpakowujemy teraz pajączki, chyba są w Eppendorfach z tego co czuję. Mamy fajnie folię yy, trzymającą ciepło.
Także pakowanie naprawdę porządne. Ok. Mamy pierwsze sztuki. Zaraz wam pokażę. Może jedną wyciągniemy, żeby pokazać. Super, co? Zdrowy, żywy osobnik. Spróbujemy złapać tylko ostrość, ok. Tak wygląda maluch. Jeszcze wiadomo, nie jest on ubarwiony tak jak dorosły osobnik, ale możecie zobaczyć, jak wyglądają maluchy. I go spróbujemy schować z powrotem, co może być trochę trudniejsze. No wchodź tam, mały. Dobra. Ok, więc pierwsza sztuka żywa. Mm, mm, mm. Druga sztuka też żywa. Trzecia również. Czwarta. Piąta. Mm. Zaraz, zaraz. Czy ja sobie... Nie, mam nadzieję, że nie pomyliłem z murinusami, ale murinusów chyba miały być dwa. Zobaczymy. Kolejna folia. Kolejne maluchy. Hmm. Kolejne sześć żywych maluchów. Także jedenaście dostaliśmy maluchów. Jednego chyba w gratisie. Dzięki, Bartek. W sumie to przyzwyczaił już do tego, że zawsze coś tam dorzuci. Ok. I jeszcze, jak się domyślam, murinusy usambary, także ptaszniki słoneczne. <clears throat> Także polecane raczej dla bardziej doświadczonych. Też słyną z agresywnego charakteru. Są to ptaszniki takie bardziej defensywne. Ok. Też oba żyją. Spróbuję je wyciągnąć.
Widać go tam, widać. Spróbujemy go wyciągnąć, żeby wam pokazać dokładniej. Ok. Piękny murinusek usambara. Tak się prezentuje. Dobra. Chowamy go. Drugi oczywiście też żyje. Także y, dzięki wielkie, Bartek. Serdecznie polecam. Jak zawsze już kilka odcinków z ptasznikami od Bartka mamy. Dobra, jesteśmy z kolejną paczką, tym razem od Pawła. Y, tu z kolei mamy dwadzieścia pięć sztuk Ceratogyrus y, sanderi, y, czyli ta sama rodzina, też ptasznik afrykański, też dość agresywny, obronny, defensywny i charakteryzuje się już tym, że na karapaksie ma ten róg, choć ciężko go w sumie nazwać rogiem, bo jest on bardziej spłaszczony niż u innych gatunków. Ciemno-czarny i tylko z przodu delikatnie podniesiony. Ale dobra, tyle gadania. Później postaram się Wam wkleić zdjęcie dorosłej samicy. Tu od razu czuję heatpack, oczywiście. Cieplutka paczka, także super. Heatpack odkładamy na bok i zajmujemy się paczką. Pancerne pakowanie sanderi. Też yy, z Pawłem się zamieniłem, nie kupowałem tych ptaszników. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Solidne pakowanie. Przy okazji tego filmiku, bo nie wiem, czy coś jeszcze będziemy nagrywali w najbliższym czasie, zapraszamy Was na giełdę terrarystyczną do Wrocławia, która odbędzie się osiemnastego grudnia. Też będziemy mieli swój stolik ze swoją ofertą. Także serdecznie zapraszamy. Można podejść, pogadać, kupić ptasznika. Będziemy mieli też muszki owocówki dla modliszek oraz jakieś tam pojemniki plastikowe. Ale nie o tym ten odcinek. Teraz zajmujemy się pająkami. Dobra, mamy złotko, zdejmujemy złotko. To nas nie interesuje. Widzę, że mamy piankę, fajna sprawa. Razem z taśmą. Moment, bo się zaplątałem. Dobra.
Niedługo będziemy chcieli dla Was nagrać yy, ten odcinek, który pisaliśmy na Facebooku, mianowicie Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Także jeszcze zachęcamy, abyście wchodzili na y, Facebooka i zadawali tam jeszcze jakieś pytania. Już widziałem, że parę tych pytań jest, ale im więcej, tym myślę, że odcinek będzie ciekawszy. To pewnie będzie następny odcinek. Ale dobra. Otwieramy, bo jesteśmy coraz bliżej. Mamy piankę. Piankę zdejmujemy i mamy kolejną taśmę. Końca nie widać. Super, solidne pakowanie. Trochę, trochę tych ptaszników w tym tygodniu będzie, bo teraz przyszło yy, około czterdziestu w sumie. Yy, jutro przyjdą chyba jeszcze trzy paczki, więc trochę tego przybędzie. Ale nic, tylko się cieszyć. Święta idą, to sobie trzeba robić prezenty. Dzisiaj Mikołaj, więc to takie w sumie można powiedzieć paczki mikołajkowe dostaliśmy. Dobra. Idziemy z tym. Kolejna warstwa złotka i kolejna warstwa taśmy, a pod nią kolejna warstwa pianki. Też pewnie mamy w Eppendorfach pochowane maluchy. Ups, będziemy się później bawili w przekładaniu. Jeszcze jedna warstwa. Mm, mm, mm. No, pakowanie jest naprawdę pancerne. Aż się ciężko dostać do tej paczki. Okej, teraz się nam już chyba uda. O kurde. <laughs> Jeszcze w pudełeczku jednym. I widzimy w środku Eppendorfy. No jest tego sporo. Trzeba przyznać. Pakowanie pomysłowe.
Dobra. Nareszcie. No Paweł, szacunek za pakowanie, super. Szczególnie, że jest teraz zimno, więc trzeba uważać. Dobra. Tada! dwadzieścia pięć sztuk Ceratogyrus sanderi.
Eee, jeden uciekł.
O, jedna, jeden ependorf się otworzył i nam spierniczył. A który to jest? O tu, nie, nie ten.
Jak nie, ten ten otwarty.
O, tu jest otwarty, dobra. No to przy okazji pokażemy Wam jedną sztukę. Jeszcze oczywiście malutkie. Nie są dobrze wybarwione. O, tak wygląda maluch. Yy, no, powiem Wam, że super. Wszystkie z tego, co widzę na pierwszy rzut oka, przyszły yy, żywe. Także Pawła także serdecznie yy, polecamy. Yy, I zapraszamy do zakupów u nich, bo naprawdę warto. Wiem, że jeszcze mm, mają zarówno Bartek, yy, jak i Paweł Ceratogyrusy do sprzedania, więc możecie do nich napisać. Coś się nie chce zamknąć. No i to chyba tyle. osiemnaście, jeszcze przeliczymy, dwadzieścia, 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 dwadzieścia sześć. Także dostaliśmy jednego gratis, także yy, naprawdę yy, super. Polecamy te ptaszniki yy, już bardziej w sumie doświadczonym hodowcom, ale myślę, że początkujące osoby, które są w miarę ogarnięte, jakoś tam nie będą skakały, bały się przy tych ptasznikach, bo naprawdę w sumie nie ma czego. Na pewno sobie z nimi poradzą. Tu prezentujemy Wam jeszcze wszystkie ptaszniki. No i co? Żegnamy się z Wami. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli filmik się Wam podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, wchodźcie na naszą stronę na Facebooku, do której link znajdziecie w opisie pod filmem, pod spodem. No i to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do usłyszenia. Na razie i cześć.